Widzicie? To jest ta pięknie rozwinięta, doinwestowana Łódź przez ostatnie jakieś no 3-4 dekady. No, asfalt zrobili, pokrzywili, nawet drzew nie przesadzili, prawda? A tutaj okolice takie. No. Zrozumcie, że im więcej pieniędzy by gmina zaciągnęła kredytu w banku komercyjnym, z niczego kreowanych pieniędzy, to wtedy byłoby na drodze tu bezpieczniej, byłaby może prosta, bardziej byłaby może z chodnikiem, bo by się dało zrobić chodnik dla pieszych. No i po prostu dałoby się może zrobić od razu poduszki berlińskie, tak, żeby auta zwolniły, miały próg, żeby nie przekraczały prędkości przyzwoitej, no bezpiecznie, żeby było, rozumiecie? No mam nadzieję. No czyli pieniądze trzeba kreować, a nie oszczędzać, rozumiecie, gospodarze Łodzi? No kreować, a nie oszczędzać, no bo to są inwestycje strategiczne, a nie jakieś tam dla miasta, ważne dla miasta, a nie jakieś tam inwestycje w fikcyjne, że tak powiem, aktywa wirtualne, jakieś tam kryptowaluty, czy jakieś inne toksyczne dla gospodarki waluty, tak jak Kiyosaki opowiada, żeby inwestować w bitcoina, nie? Nie inwestować w bitcoina, ludzie, oszaleliście, ocipieliście, inwestować w ziemię, no. Tu robić wielkie inwestycje, no, w Dolina Łódki, no. Proste. Dolina Łódki.pl, zajrzyjcie i przeczytajcie, co tam się przedstawia wam, jaki jest plan. Mój plan, może boski plan, jak chcecie wierzyć, czy nie wierzyć. No, takie tutaj widzicie, widmo dom stoi już też ze 35 lat i pustostan. Nawet właściciel nie dokończył. No, widzicie, jak pięknie. No pięknie, nie? Zielono. Ale to jest, ludzie, centrum Polski. To jest centrum Europy. No i jakiś tam dom się wybudował. Ale takie coś to za mało. Tu potrzeba Three Kings Crown Complex, no, czyli kompleks Korony Trzech Królów, ludzie, no. Czyli nie kompleks, tylko właśnie zespół Korony Trzech Królów, który da nam kopa. Kopa, bo to będzie inwestycja ogromna, czyli dużo pieniędzy napłynie do lokalnej gospodarki, do łódzkiej gospodarki. Wszyscy przez swoją pracę się wzbogacą, rozumiecie? A Three Kings Crown Complex, czyli kompleks Korony Trzech Królów, to trzy wieżowce, nie więcej, żeby tutaj nie zaburzać przepływu, że tak powiem, korytarza, w korytarzu powietrznym, który tu jest, bo tu korytarz powietrzny jest bardzo ważny dla miasta, między innymi dla Radogoszcza.
No, także trzy wieże, trzy wieże, 300, 600, 900 metrów, no i to wszystko. Nie jakieś Manhattany, zaraz takie bajery. Nie, żadnych takich rzeczy. Tu po prostu tylko drogę na przestrzał, żeby był przejazd Koniakowską do Opolskiej, nie? Rozumiecie? No to zobaczcie, jak nie chcecie wierzyć, że tu trzeba wielkich inwestycji, to zobaczcie, jaka to dolina. Tutaj po tej stronie powinno być Muzeum Historii Świata, albo nawet Wszechświata, czy co tam wiemy. Po prostu Arki Noego, bo Łódź ma w herbie łódź, czyli Arka Noego to jest potrzebna. Piękna Arka Noego, jakiś nawet replika, jakiś nawet budynek w kształcie repliki Arki Noego, czy cokolwiek tu architektom przyjdzie do głowy. No zobaczcie, no, jaka tu dolina. Tutaj właściciel sprzedał tylko dom, jeden wyremontowany, a tam z tyłu pustostan. Znaczy, no tam jakieś drzewka owocowe były, ale tam były przede wszystkim tereny gospodarcze, które znaczy budynki, budynki gospodarcze, które zostały zburzone. Więc się przygotowuje powoli ktoś tutaj pod inwestycje. No i jak mówię, muszą być to wielkie inwestycje, wielkie inwestycje. Widzicie tę dżunglę, to po prostu to przecież to zwykły gościu sobie tutaj, kto chce dom wybudować, to sobie tak nie podejdzie, nie? Rozumiecie, nie? Że sobie jutro zacznie już fundamenty lać i czy tam za 2 tygodnie sobie wykopie po prostu, no, że tak powiem, w piasku dół, czy tam jakiś tam koryto na wylanie fundamentów, czy cokolwiek, czy nawet koparką. No widzicie, co tu jest, nie? No przyroda wzięła wszystko, po prostu dzicz. Dlatego tu trzeba ciężkiego sprzętu i wielkich inwestycji. I będzie dużo pracy dla ludzi. I wszyscy będą bogaci. Widzicie to? Tu okrętowa Beskidzka, widzicie to? Okrętowa Beskidzka. Tutaj trzeba wszystkich ściągnąć, panie Trzask Rafał. Bo nawet was tutaj, no, papier się rozdarł na pół. Tak pięknie to jest. No. Piękny dzień. <laughs> Piękny dzień.
Także, no widzicie, tu na przestrzał, przecież to powinna być ulica na przestrzał, nie wydaje wam się, tu prosto jak od Brzezińskiej leci, tu aż przez Beskidzką przecina i leci dalej do Opolskiej, no nie? Nie wydaje wam się? No to powinna być ulica, no dalej, no, a nie ma, bo se ktoś dom wbudował i mu ciągle trzaskają w bramę, no. Wprost, po prostu widzicie, nawet bramy nie ma. Znaki, proszę Państwa, znaki. Czytajcie ludzie znaki na niebie i ziemi. Inaczej wasz los się długo nie odmieni. Także tutaj wprost na przestrzał proszę drogę ciągnąć do Opolskiej. Rozumiecie? Urzędniczy, urzędnicy z UML, no. Proste, proste i logiczne chyba, nie? Także dziękuję. Ja wam to zwiastuję, jaka Łódź będzie piękna i bogata. Nie chcecie, to nie wierzcie. Ale zajrzyjcie w moje rymy na stronie bogusiak.pl Rhymes, czyli na podstronie rymy. Po prostu, jaki tam układam grafy Nowy Sen. No, popis partii. Mandat dla sieci. No można sobie tam poczytać ciekawe rzeczy, w tych rymach odczytać, chociaż są bez merytoryki, bez metryki, przepraszam, ale pełne merytoryki, no. Także dziękuję za uwagę, już nie przedłużam, nie zaburzam wam dnia w porządku, ale nie myślcie tylko o pustym żołądku, ale też myślcie o pustej głowie. No, napełniłem wam trochę, zapełniam wam ideą jakąś ten pusty dzban. No mam nadzieję, że tak. No to dziękuję. Pa, szanujmy się. O, widzicie jeszcze tak. Tutaj kolejny fajny teren niewykorzystany. Tutaj kolejny niewykorzystany. A te kamienie to wiecie? To są jaja dinozaura, nie? Znaczy były tam, było więcej, ale zostały wrzucone gdzieś na kamienie, no, zakopane. Jaja dinozaura, nawet są w tym fundamentach tego domu. No wierzcie, no jaja dinozaura skamieniałe, no. Zery tam jakieś tam. Nie wiem, no. I panowanie dinozaurów, nie? Czyli sprzed kilkudziesięciu milionów lat. Po prostu, no. Po prostu my tam nie widzieliśmy, no, że tam są jakieś jaja, no. Po prostu kamienie były, a ja jako dziecko byłem ciekaw, co to w ogóle jest. No, zawsze byłem ciekaw, no. No i jaja jak berety, nie? Nie no, żartuję z tymi jajami dinozaura. Ale kto to wie. No to hej.